No cześć kochani, witajcie w Misiu. Słuchajcie, nie pojechałam nad morze, dlatego że tak trochę wieje i trochę jest, no w tej chwili akurat jest mi ciepło, dlatego że się schowałam w zagajniczku. E, troszeczkę słoneczko tak się tak prześwituje, tak delikatnie. Tutaj jest bardzo, bardzo jasno. Nie wiem, czy dobrze będzie mnie widać, ale mam nadzieję, że słyszycie ptaszka. Dlatego, że morze morzem. Morze jest fajne, lubimy morze, ale tutaj jest ptaszek. Prawdopodobnie nie jeden. W sensie chodzi mi oczywiście o to, że czuć wiosnę. Kochani, dzisiaj, nie wiem kiedy tego będziecie słuchać, no jak będziecie słuchać w inny dzień niż w święta wielkanocne, no to oczywiście będziecie sobie em, mieli po prostu dzień filozoficzny. Ale jeżeli tego słuchacie w Wielkanoc, no to wszystkiego najlepszego dla wszystkich misiaczków z okazji świąt. Już tam nieważne jak świętujecie, oczywiście, bo nie wszyscy są religijni, ja sama nie jestem, ale, ale ja lubię, ja lubię takie różne tradycyjne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kochani, tak w ogóle, my mamy, to, to kiedy ja to nagrywam, my mamy teraz ten okres odrodzenia. O to zresztą przecież chodzi w tym, no zwłaszcza dzisiejszym dniu, bo przecież ja to nagrywam rano w niedzielę wielkanocną dla Was specjalnie. Wy to zobaczycie pierwszy raz tuż po tym, jak ja to nagram. Także kochani, w religii ten dzień to jest, w religii chrześcijańskiej ma się rozumieć, oczywiście o tej mówię. Dzisiejszy dzień jest najważniejszym dniem w ogóle w roku, dlatego że to jest cała ta istota tej konkretnej religii chrześcijańskiej. Natomiast no, to takie troszeczkę jest przekombinowane w tej religii i może szkoda, że, że, szkoda, że nie do końca jest tutaj ludziom prawda powiedziana, powiem szczerze, dlatego że oczywiście tak ogólnie w istocie Jezus i w Jego życiu i w tym całym odrodzeniu i w tym wszystkim, o czym On mówił, to oczywiście nie chodzi o to, że my mamy siedzieć na dupce i wierzyć ślepo w to, co się nam mówi o Jego istnieniu, o Jego życiu, tylko chodzi o to, co On sobą reprezentował, o czym mówił. Głównie chodzi o miłość. Oczywiście, że miłość jest jedyną drogą, że bez miłości nigdzie za bardzo, za daleko nie zajdziemy. Pewnie, że możemy się rozwijać, pewnie, że możemy medytować, pewnie, że możemy nie wiadomo jaką wiedzę ezoteryczną zbierać, ale bez miłości, bez tej energii, o której właśnie uczył w swoim życiu Jezus, no to no mówię, no nie zajdziemy za daleko, no to rany boście. Dobra, kochani. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to samo to odrodzenie. No oczywiście znowu Nie tyle chodzi o to, że e, mamy wierzyć, że jedna, jedyna istota ludzka na ziemi, jaka kiedykolwiek chodziła po tej ziemi, e, umarła, a, a później cudem zmartwychwstała i dlatego właśnie, że umarła za nasze grzechy, to my teraz zostaniemy zbawieni, jeżeli w niego uwierzymy. No oczywiście nie o to chodzi, ja już robiłam misia na temat, no taki tytuł był misia, Nikt nas nie zbawi. Nie o to chodzi w tym wszystkim. Religia chce, żebyśmy ślepo wierzyli, że coś za nas zostanie zrobione, albo nie, no w zależności od tego, czy będziemy grzeczni, czy nie. To albo zostanie to zrobione, albo nie. Natomiast to, to, to znowu to jest jakiś symbol. Nie wiem do końca, no oprócz tego, żeby mieć kontrolę nad duszami, no to, no to, to pewnie nie ma innego powodu. No pewnie taki jest powód, dla którego podaje się nam taką bardzo uproszczoną wersję tego całego zmartwychwstania. Natomiast jeżeli popatrzymy na... O, ptaszek, ptaszek jest tu bliziutko, jejku, miśki, szkoda, że nie widzicie. Nie mam drugiej kamery, nie, nie, nie mogę wam pokazać, ale jest tak bliziutko, no dwa metry ode mnie. Ehm, w każdym razie, ale taki śliczny. Słuchajcie, przyleciał sobie do nas na rozmowy filozoficzne. Kochani, yy, my teraz mamy ten czas taki wiosenny, kiedy się wszystko odradza. Ja nie wiem, czy widzicie, że za mną już jest tak trochę zielono. Akurat, akurat drzewka, które za mną są, jeszcze nie mają, a, znaczy mają trochę listków. Nie wiem, czy wy będziecie widzieć, bo przede mną, no to, to ja widzę takie malutkie listeczki na tych drzewkach. Nie wiem, czy będziecie widzieć, one są takie malutkie, ale wszystko się zaczyna y, odradzać i na tym polega życie. Na tym, to, to jest cała istota życia na ziemi. I ja robiłam w piątek, w Wielki Piątek, robiłam tarota na temat przekazy od bliskich zmarłych i tam w kilku momentach były takie przekazy od tych bliskich naszych, że w momencie, gdy oni umarli, kiedy pozbyli się, wyszli z tego, z tego ciała fizycznego, to nagle otwierało się im, um, otwierała się im ta świadomość. Nagle dopiero widzieli, co się tutaj na tej ziemi e, wyprawia, a co jest tak naprawdę możliwe. I mało tego, um, wiele istot po śmierci, w momencie, kiedy umierają, jest bardzo zdziwiona, że nadal istnieje, że nadal są i że nadal mają jakąś świadomość. No nie mają już tego ciała, nie mają już tego wszystkiego, co nagromadzili w życiu, tego wszystkiego fizycznego, tego materialnego wszystkiego, nie mają, nie zabiorą tego ze sobą, ale kurde, no, no nie żyję, bo moje ciało tu jest, nie żyję, dobra, okej, ale cholera, na, nadal myślę, nadal jestem, nadal istnieję, jeszcze się mogę tu rozglądać, wszystko widzę, co jest grane? Wiecie, o co chodzi? Dlatego, że śmierć Dla nas tu, na, ludzi na fizycznym świecie, oczywiście dla nas to jest jakieś zakończenie, bo to jest zakończenie tego ciała, ale śmierć jest tak naprawdę początkiem. To jest ta transformacja. I to jest właśnie to, co się teraz dzieje na świecie. Zima przyszła, no to wszystko tak zamarło, prawda? Zawsze tak jest, to jest ta cykliczność. A teraz się wszystko z powrotem rodzi. dwudziestego zdaje się kwietnia, no ja nie wiem, kiedy wy to będziecie oglądać, to nie ma znaczenia, no to jest miś filozof, ale jeżeli oglądacie to przed dwudziestego kwietnia, to dwudziestego kwietnia będzie nów w Baranie i no przynajmniej w horoskopie wedyjskim będzie na pewno nów w Baranie. I dopiero się zacznie, dlatego że baran jest pierwszym znakiem zodiaku i to jest znak tego takiego początku, tego rozpoczynania. Jest to ogień, jest to pasja, jest to działanie. Ja się bardzo nie mogę doczekać tego, jak ta energia ruszy, bo jestem ciekawa, czy, czy to będzie pokazane w kartach, czy to w ogóle, czy będziemy, no będziemy o tym na pewno rozmawiać, na pewno będą misie takie bardziej motywujące. Natomiast no oprócz tego, że zawsze, zazwyczaj, jak jest nowy rok, to zaczynamy coś nowego, bo o, nowy rok, nowa ja, prawda? Ale to jest takie trochę wymuszone poprzez te, to, że jest ta, ta, ta nowa data, ten nowy rok się zaczyna, więc nowe projekty i tak dalej. Ale oprócz tego, to właśnie teraz, jak zaczyna się wiosna, no wiosna się zaczęła e, powiedzmy tam w marcu jeszcze, ale ta kalendarzowa, ale ta taka wiosna energetyczna, w sensie to takie prawdziwe odrodzenie, zaczyna się właśnie teraz. No teraz mamy ten taki okres, no jest Wielkanoc, jest, jest no dzisiaj, jak ja to nagrywam, to jest, to jest właśnie Wielka Niedziela, więc to, to jest, no mówię, największy symbol odrodzenia, jaki istnieje wśród ludzi, wśród chrześcijan chociażby, e, prawda? Ale my, większość z nas, nawet jeżeli nie jesteśmy religijni, to byliśmy wychowani w religii chrześcijańskiej, dlatego jest to jakiś znaczący dzień i ta energia to się daje wyczuć. Natomiast, natomiast dwudziestego kwietnia właśnie będzie ten nów w Baranie. Także kochani, zastanówmy się, znaczy ja wiem co, ja, ja nie wiem co wy, ja wiem co ja, ale zastanówmy się, co możemy teraz zacząć, co możemy, z czym możemy ruszyć, a może już zaczęliście ruszać, nie wiem, nie wiem, ale jeżeli jeszcze nie, to zastanówcie się, co można by tutaj nowego o, zrobić, co można by tutaj nowego zaplanować, czy chodzi o zdrowie, czy chodzi o jakieś oczyszczanie, czy chodzi o y, jakieś tam, nie wiem, no zdrowe, zdrowe odżywianie, żeby coś tam z tym ciałem porobić przed latem.
Czy na przykład chodzi o jakąś może pracę, o to, żeby, żeby nowe projekty zacząć, może zmienić pracę, może rozpocząć jakiś własny biznes, czy jakiś tam, jaki, jakikolwiek projekt, no a może iść na, na jakieś, no, to chyba się nie idzie na studia w kwietniu, ale jakiś kurs rozpocząć, czy zapisać się na jakieś studia. Nie wiem, kochani, co tam macie, no a może jakieś związki, coś nowego zaplanować, czy coś ruszyć z czymś. Jeżeli macie w związkach, w miłości stagnację, nie dzieje się nic, nie rusza nic do przodu, a chcielibyście, żeby ruszyło, może to jest ten czas, kiedy powinniście usiąść z drugą osobą i porozmawiać szczerze i zastanowić się, cholera jasna, no dobra, no i co dalej? No, no dokąd my zmierzamy? Dokąd my idziemy? Dokąd my zmierzamy? Dlatego, że kochani, yy, to jest energetycznie idealny czas do tego, żeby zaczynać nowe rzeczy i żeby ruszać z jakimiś nowymi rzeczami. I, i mam nadzieję, że wy to też będziecie czuć. Tak jak mówię, Wielka Niedziela to jest taki bardzo optymistyczny dzień dla no, wielu, wielu milionów ludzi. No, no milionów to na pewno, może i więcej niż milionów, nie wiem, nie wiem. Ale jest to ten taki bardzo odrodzeniowy, optymistyczny dzień, a jak do tego jeszcze dołożymy ten nasz nów w baranie, o którym oczywiście będziemy gadać później, jak będzie bliżej tego dnia, no to, no to ta energia rzeczywiście, no powinniście to poczuć. Powinniście poczuć, zresztą będziecie też widzieć, bo za chwilę będzie wiosna, bo ja wiem, że w Polsce tam jeszcze, zdaje się, jeszcze jakieś, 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 jakaś końcówka zimy gdzieś tam walnęła, co jakiś śnieżek padał czy coś takiego, ale lada moment poczujecie, bo zacznie trawka gdzieś tam wychodzić spod tego śniegu, to wszystko stopnieje. No na pewno ta wiosna się za chwilę zrobi, no bo no nie przesadzajmy, no przecież maj to zazwyczaj już jest ciepły w Polsce. Także idziemy w stronę tych kwiatków, tej trawki, tych, słuchajcie, u nas wczoraj po raz pierwszy, yy, znaczy ja po raz pierwszy wczoraj zobaczyłam, po raz pierwszy w tym roku, kolorowe motylki. W sensie te pazie królowej, to się chyba nazywa, nie jestem pewna, ale te takie czerwone, takie ładne zobaczyłam i, i to dało mi tak naprawdę odczuć, że kurde, no co, co, aha, i wiecie co jeszcze wczoraj po raz pierwszy zobaczyłam? W dużych ilościach trzmiele. No, w parku, jak byliśmy z Sibeczką, kolorowe motylki oraz trzmiele, które gdzieś tam się czasami w ciągu roku tutaj w Irlandii gdzieś tam się przewijają, oczywiście te trzmiele, bardziej lub mniej wycieńczone w zależności od pory roku, ale wczoraj było ich naprawdę dużo. Było słoneczko, były motylki, były trzmiele, więc człowiek się już czuł, tak powiem szczerze, naprawdę wiosennie. No i te kwiatki wszędzie, no wy akurat w tym momencie kwiatków niestety nie widzicie za mną, bo nie znalazłam, znaczy jest miejsce z kwiatkami do nagrywania, ale akurat dzisiaj jest tam tłum ludzi, dlatego że w niedzielę tutaj po parkach chodzą, nieważne czy niedziela świąteczna, czy nie, ale chodzą z pieskami, czy nie z pieskami, ale jest tłum ludzi, dlatego nagrywanie w niedzielę w parku, no graniczy z cudem, że tak powiem, no bo no, cały czas byśmy mieli tłum ludzi, no to wiecie co, przyszliby, tak jak, jak Makłowicz jak nagrywa i zawsze się tłum ludzi wokół niego, wiecie o co chodzi, jak w telewizji jeszcze jak miał program, pamiętacie? Zawsze miał tłum ludzi wokół siebie, no tak się gromadzili, no, no więc tak, takie byśmy mieli misie, zaraz pełno ludzi, a co ona mówi, a co ona mówi? Oj miśki, dobra, słuchajcie, jest wesoło, będzie wesoło, zaczyna się fajnie, zaczyna się robić ciepło. Zastanówmy się po prostu nad tym, co my chcemy zacząć i zaczynajmy, dlatego że teraz jest do tego idealna, kochani, energia. Misiaczki, tyle, odrodzenie, nowe życie, nowe projekty, być może nowe związki, nowa miłość albo odrodzenie w związku, który troszeczkę podupadł. Zastanowić się, kochani. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt, a jeżeli oglądacie to bez świąt, po świętach, nieważne kiedy, po prostu wszystkiego najlepszego i kochani, trzymajcie się, buziaczki, pozdrowionka, no i pa pa.